Dzień dobry, wracamy się z Beniek.
Dzień dobry wszystkim bardzo serdecznie.
Aha, ty już zacząłeś?
Kłaniam się nisko. Z tej strony Benio.
Aha, to dzień dobry.
Aha, ale dzisiaj jesteś śmieszny.
Aha. Dzień dobry, hej, hej, hej.
Wraz ze mną jest dzisiaj użytkownik o niku.
Dzień dobry, hej, hej, hej. Ale...
Dzisiaj pod lupę bierzemy sobie dwa sportowe auta. I dzisiaj sobie sprawdzimy, czy Albany VSTR będzie lepszy aniżeli ten najnowszy, jak mu tam? Albany Sugoi?
Nie, to jest jakaś dinka.
To jest chyba jakaś dinka, zgadza się.
Ale nieważne, tak?
Nevermind, moi widzowie, zapewne przyszliście tu po to, bo chcecie. Jesteście żądni tego, by sprawdzić, czy najnowsze auto, jak na chwilę obecną. Dzisiaj mamy który luty? Chyba bodajże już po walentynkach. Może już są A dzisiaj chyba już 16.
Mi się wydaje, że chyba 16.
Albo mogłeś się pomylić.
Chciałbym tylko na wstępie dodać, że popijam specyfik, który popijał Asterix z Obelixem, także na pewno będzie dobrze.
<laughs> Haha, z pewnością na pewno pobijał <laughs> to, co popijali oni. Tak, z pewnością.
3, 2, 1, start!
Lecimy!
Żartowałem.
Za chwilę tutaj wrzucę granat. Po jego wybuchu następuje start. Już tutaj pędzą, silniki się grzewają.
O, Stasiu, przepraszam bardzo. Od nowa.
Ja przepraszam bardzo, co to ma znaczyć?
No jaki fal, no i wygrywam, nie no.
Proszę wrócić, ale proszę wrócić. Halo.
Przepraszam, przepraszam bardzo.
Co to ma znaczyć?
Jaki falstart, Sven?
Jaki?
Ej, czemu ty przeżyłeś?
Weź sobie wsadź w głowę, wiesz gdzie.
Spokojnie.
No to w takim razie, moi drodzy, na kolejny wyścig tutaj sobie wziąłem tym razem tego najnowszego Albaniego, a mój tutaj partner Ilczyn Podłoga wziął sobie co?
Sultan Classic. Po niejakim wybuchu granatu przegrywasz oczywiście.
Oczywiście, że tak. Będzie bardzo śmiesznie. Let's go.
No jelo, do widzenia.
I zostałem niestety wyprzedzony.
Zwątpienie, zwątpienie.
Jestem bardzo, to bardzo smutny. Smutno mi w tym momencie.
No i wszystko, dobra, wszystko wiemy.
Nie wiem, co dzisiaj począć.
Wszystko wiemy.
Wystawię temu samochodowi ocenę 6 na 10. Nie, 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 proszę tak nie rzucać. Ha, ha, ha.
Ga, ga, ga.
Ha, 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 ha. Nie, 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 nie rzucamy tak dzisiaj, ha, ha.
O Jezu Chryste.
Istny, bardzo ciekawy ragdoll w tej grze.
<laughs>
Ups. Ale mi się odwala.
No tyś ty mądry.
Dobra, co z tą wywrotką?
No, ale ci... Spokojnie, ale dzisiaj odwalam.
Jeśli na totalnym spontanie, jak już sami zauważyliście i także usłyszeliście.
Nie no, zwątpienie.
Zwątpił też także i Ilczyn, on zapewne też leci na istnym spontanie. Nie rozumiem, czemu mój samochód jest w opłakanym stanie, gdyż właśnie go odebrałem z Mors Mutual Insurance, jednakże w tym momencie, moi drodzy, rozpocznie się niejaki crash test. Wykonuję taki oto zabieg. Właśnie w tym oto polu rozpędzam się do maksymalnej prędkości, po czym uderzam we wywrotkę. Zobaczymy, jakie będą tego skutki. Let's do this. Jedzie, jedzie. O, moje dochody, powinienem je zamazać, ale cóż, pochwalę się moim biznesem.
O Boże.
Uhuhu. Uhuhu. Panie, i co teraz?
Ty, bo ja nie mogę wsiąść do mojej wywrotki, ty cymbale. O, jestem, dobra. Jedziemy. Spokojnie, crash test przechodzi bardzo pozytywnie.
<laughs> Ej, to jest dobre. Poczekaj. <laughs>
Dobra, to teraz
Ty.
spokojnie, Stasiu.
Jakie to jest piękne. <laughs> Patrzcież na to. Zobaczcie. Cholipka.
Wiesz co? Utknęliśmy.
Powiadasz?
Tak, ja nie nawet, widzisz? O, patrz.
I cyk.
Aha.
Uuu. No jestem zniesmaczony.
No to zwątpienie.
O.
Spokojnie, spokojnie.
O sobie podachowaliśmy sobie dzisiaj.
Spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Teraz się uda, teraz się uda.
Myślisz?
Nie, nie uda się.
Masakra.
Co tam robisz, żygadło?
No cóż. Test udany, jeśli chodzi o wywrotkę. Zobaczmy, co jeszcze. <laughs> Oj, nie wyszło. Dałbym sobie rękę uciąć, że to ja miałem eksplodować, a nie ta wywrotka.
Nie eksplodowałeś?
Nie.
Ale czemu?
Spójrz na to.
Dobra.
Spójrzcie na to. Aha.
Tutaj kolega eksplodował, wszystko wyszło tak jak należy, także jak najbardziej.
No cóż, w takim razie dzisiaj testy zostały udane, było zarąbiście.
Ale czemu to wybuchło, a ty nie wybuchły? No ja nie wiem, no ja nie wiem.
Za żadne skarby nie wiem. Piszcie śmiało, jakie testy kolejne chcieli.
Także to by było na tyle w tym odcinku. Do widzenia, do widzenia, do widzenia.
Tak jest, zapiszcie, piszcie w komentarzach, jakie kolejne testy chcielibyście zobaczyć. Ze mną był pan Ilczyn Podłoga, ja się nazywałem Benio. Trzymajcie się ciepło.
A wraz z nami był oczywiście Benio.
Tak jest. Łączę pozdrowienia i do usłyszenia.
Łączę pozdrowienia i do widzenia.
Cześć!
Aha.